Nareszcie wolni po dziesięciu tysiącach lat. Czas zniszczyć Ziemię. Alfa, teleportujemy piątkę wybitnie uzdolnionych ludzi. Power Rangers. Występują. Transmutacja.
Hey, Tommy.
Cześć, Tommy.
I gotta go. I'm late for Miss Appleby's class.
Hej Kim, muszę lecieć, jestem spóźniony na lekcję.
Almost forgot my notebook.
Zapomniałem zeszytu.
And finally, focus your energy.
Na koniec skupcie waszą energię.
Tommy, how nice of you to join us.
Jak miło, że dołączyłeś, Tommy.
We were just about to discuss this week's assignment.
Omawialiśmy właśnie zadanie domowe na ten tydzień.
Sorry, Miss Appleby. I forgot to set my alarm clock.
Przepraszam, panie Appleby, nie ustawiłem budzika.
Are you late for today or just early for tomorrow?
Spóźniłeś się. Czy jesteś przed czasem na jutro? Przed czasem na jutro zabawne.
This next week, I want you to ask your friends to choose something about you that they think needs a little work.
Na następny tydzień poproście przyjaciół o określenie waszych wad lub czegoś, nad czym moglibyście popracować.
Your assignment is to try your best to change this.
Waszym zadaniem będzie popracowanie nad tą wadą.
Uh,
Yes, boys.
Słucham was.
if we don't have anything that needs changing, does that mean we don't have to do the assignment?
Jeśli nie musimy niczego zmieniać, to nie mamy zadania domowego?
I'm hopeful some of your classmates will be happy to offer suggestions.
Wasi koledzy na pewno wam coś podpowiedzą.
If not, come see me.
Jeśli nie, przyjdźcie do mnie.
I'm sure I'll be.
Na pewno będę mogła pomóc.
Uh, if you really get stuck.
Jakby co, też służę pomocą.
Ha ha ha. You'll be lucky if you remember what the assignment is.
Lepiej, żebyś zapamiętał, jakie było zadanie domowe. Jesteś na fali, mięśniak.
You see, dummies? I told you Green Ranger must have some weakness.
Mówiłam wam, durnie, że zielony wojownik musi mieć jakąś słabość.
Now listen up. Go to the dungeon and get the badges of darkness for our pathetic putties.
Słuchajcie, przynieście z lochów odznaki ciemności dla Putis.
Of course, the badges of darkness.
Odznaki ciemności ma się rozumieć. Zmienią ich w zmutowanych wojowników.
Good shot, Jace. Let your guard down.
Dobry cios. Uśpiłeś czujność?
Po raz drugi.
That's two. Am I getting better or are you getting worse?
Jestem coraz lepszy.
What's the matter with you, Tommy?
Czy ty gorszy?
I just can't focus.
Co z tobą? Nie mogę się skupić.
I have this assignment I need to work on.
Mam zadanie do zrobienia.
Hey, can I have a sip? I forgot mine.
Mogę łyka? Zapomniałem bidonu.
What's this assignment?
Co to za zadanie?
Well, uh, we're supposed to ask people what they think our biggest fault is, and then try to change
Mamy spytać ludzi o naszą największą wadę i nad nią popracować.
it. You have an extra towel?
Masz dodatkowy ręcznik?
I forgot mine in the locker.
Zostawiłem w szafce.
You're in luck.
Masz szczęście.
Thanks, man.
Dzięki, stary.
So, uh, what do you think I really need to work on?
Jak myślisz, nad czym muszę popracować?
You really want to know?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Yeah, come on, bros.
Śmiało, wal, brachu.
I'd say your biggest problem
Przede wszystkim jesteś zapominalski.
is you forget things. Come on.
No coś ty.
Man, I never thought of myself as forgetful.
Jestem zapominalski?
Do you, th- do you think I am?
Też tak myślicie?
Well, you didn't exactly remember your notebook at school today.
Zapomniałeś dzisiaj zeszytu na lekcję.
I guess I've forgotten all the times I was forgetful, too.
Zapomniałem też o sytuacjach, w których jestem zapominalski.
You know what? I've got an idea. Why don't we help you find ways to remember stuff?
Mam pomysł. Pomożemy ci w niezapominaniu.
Yeah, that'll be fun.
Będzie fajnie.
Yeah, we'll make it memorable.
Upewnimy się, że było godne zapamiętania.
Thanks, guys. I really appreciate it.
Dzięki, doceniam to.
Definitely.
Z pewnością. Dość tego, niezdarne półgłówki. Czas na szkolenie zmutowanych wojowników. Nieźle, numerze trzy. Nie. Dobrze. Nie, numerze sześć. Skok, a potem kopnięcie. Spróbuj jeszcze raz. Nie, numerze sześć. Skończysz jako dzbanek na stole Rity, jeśli się nie poprawisz. Szkolenie zakończone. Podjąłem decyzję. Numerze sześć, wracasz do warsztatu Finstera. Żegnam. Dzięki odznakom ciemności staniecie się diabelnymi klonami Power Rangers. Nikt nie zasłużył na pozostanie czerwonym wojownikiem. Nieistotne, czas na transmutację.
Aren't you, uh, uh, Tommy Come Lately?
Ty jesteś Tommy Spóźnialski?
Remember us?
Pamiętasz nas?
Bulk and Skull sit next to you in class?
Mięśniak i Czacha. Siedzisz obok nas w klasie.
Very funny, guys.
Bardzo śmieszne.
I don't tell me you guys already figured out what fault you're gonna change.
Wy już wiecie, jakie cechy poprawicie?
The simple fact, some people,
Prawda jest taka, że niektórzy po prostu nie mają wad.
<laughs> Yeah, and you don't consider being rude and obnoxious bad qualities.
Wiecie, że plugawość i zmierzłość to złe cechy?
You know, just once I'd like to see you two dress and act like gentlemen.
Choć raz ubierzcie i zachowujcie się jak dżentelmeni.
we happen to like the way we are.
Lubimy się tacy, jacy jesteśmy.
Yeah.
Tak, lubimy to.
Then I guess you're gonna get an F for the assignment.
Dostaniecie więc za to zadanie jedynki.
Mister Kaplan will love that.
Pan kaplan się ucieszy.
Zwijamy się, Kim.
Goldar, are they ready?
Goldar gotowi? Tak, królowo.
Ha ha! Attack!
Atakujcie.
At least those two.
Przynajmniej tę dwójkę.
Whoa, what's going on?
Co się wyrabia? Nie wiem.
Should we morph?
Czas na transformację? Jeszcze nie.
See what these guys are all about.
Zobaczmy, na co ich stać.
What's the matter, Tommy?
Co jest, Tommy?
Something look familiar?
Coś wygląda znajomo? Pokaż, co potrafisz.
Here it goes!
Proszę bardzo.
Kinda like fighting in a mirror, huh?
Jak walka z lustrem, co? Znam twoje ruchy lepiej niż ty. Co za twardziele. To zaledwie próbka tego, co cię czeka.
I'll be back!
Jeszcze tu wrócę.
I can't believe it!
Nie mogę.
Rita's created her own evil rangers again.
Rita znów stworzyła złych wojowników.
And they know all of our moves. We better contact Zordon and the others.
Znają każdy z naszych ciosów. Powiadommy Zorda i resztę.
<laughs> Good work, Goldar.
Dobra robota, Goldar. Nadchodzi już czas mojego sukcesu.
Success! Hotcha!
Co to za jedni?
<laughs>
Who are these guys, Zordon?
Yeah, we couldn't even scratch them.
Nawet ich nie drasnęliśmy. Jest jedno wytłumaczenie.
There can only be one explanation. Rita has employed the Badges of Darkness.
Rita użyła odznak ciemności.
Badges of Darkness.
Odznak ciemności?
Powerful pseudomorphing devices.
Potężne urządzenia pseudotransformujące.
Rita has used them to transform putties into evil mirror images of yourselves.
Dzięki nim Rita zmieniła Putties w wasze nikczemne klony.
And they have the same power as we do.
Mają takie same moce co my.
Correct, Zachary.
Zgadza się, Zachary.
But Zordon, why isn't there a red mutant?
Dlaczego nie ma czerwonego mutanta?
Rita has yet to create a powerful leader, but there is no telling when she may succeed and command her evil mutants to destroy the world.
Rita nie ma jeszcze silnego lidera. Ciężko określić, kiedy go stworzy i zleci mutantom zniszczenie świata.
Ay, ay, ay!
Aż drżą mi przewody.
It makes my tubes tremble.
Co poczynimy?
What'll we do?
What does this thing do, Billy?
Czemu to służy, Billy?
Well, I've inputted all the data that you need to remember during the day.
Jest tutaj wszystko, o czym musisz pamiętać.
Here.
Posłuchaj tylko.
Alert. School in ten minutes.
Alarm. Szkoła za dziesięć minut.
Wow, this is cool, Billy.
Odlotowe, Billy.
Anything to take my mind off Rita's Rangers for a while.
To moja odskocznia od myślenia o wojownikach Rity.
That's about the only thing I'm not forgetting.
To jedyna rzecz, której nie sposób zapomnieć.
Alpha, when did this crayfish creature appear?
Kiedy pojawił się ten Crayfish Alpha?
Just two minutes ago, Zordon.
Zaledwie dwie minuty temu.
I'm afraid this means Rita has found a leader for her band of mutant rangers.
To może oznaczać, że Rita znalazła lidera swoich mutantów.
Monitor their movements closely, Alpha.
Monitoruj ich poczynania, Alpha. Ciężko trenowaliście z odznakami ciemności. Ze mną jako liderem zniszczymy Power Rangers.
You sure this is gonna work, Kimberly?
Myślisz, że to pomoże?
Yeah, my grandmother told me that tying ribbons around your wrist always helps you remember.
Babcia zawsze mówiła, że zawiązanie wstążki na nadgarstku pomaga.
It's worth a try, especially with Rita's Rangers out there.
Warto spróbować. Wojownicy Rity czekają.
I'm telling you, that's one thing I can remember.
O tym akurat pamiętam. Alarm. Czas wyrzucić śmieci.
Hmm, that's strange.
To dziwne, nie pamiętam wprowadzania tego.
I don't remember that being the time I specified.
Alarm, nakarm kota. Alarm, zadanie domowe.
I can't shut it off.
Jak to wyłączyć? Alarm, alarm, alarm.
Oh no, my homework.
Moja praca domowa.
Trini spent all that time reorganizing my notebook and I left it at home.
Trini tyle czasu mi pomagała, a ja ją zostawiłem w domu.
I think he was doing better before we started helping him.
Radził sobie chyba lepiej, zanim zaczęliśmy mu pomagać.
Yeah, he seems to be getting more forgetful by the minute.
Tak, robi się coraz bardziej zapominalski.
Zordon, it's Rita. She's making her move.
Rita podejmuje działania Zordonie.
You must contact the Power Rangers immediately, Alpha.
Bezzwłocznie skontaktuj się z Power Rangers.
Ay, ay, ay. Oh, this is one fishing trip that won't be any fun.
Tej wyprawy nad morze do przyjemnych nie zaliczę.
I can't believe we're just waiting around for Rita.
Nie wierzę, że czekamy na ruch Rity.
I'd rather get it over with, like now.
Wolałbym zacząć choćby teraz.
Never thought I'd be glad to hear this thing go off.
Nie myślałem, że ten dźwięk kiedyś mnie ucieszy.
Go ahead, Zordon, we read you.
Słuchamy, Zordonie.
Power Rangers, Rita has sent down a special monster to be the red leader of her mutant rangers.
Rita zesłała potwora, który jest czerwonym liderem mutantów.
We'll take care of it.
Zajmiemy się nim.
Commander Crayfish is at the Angel Grove shoreline.
Komander Crayfish jest przy linii brzegowej Angel Grove.
You must stop him before he heads inland.
Powstrzymajcie go, zanim skieruje się na ląd.
What about Tommy?
Co z Tomim?
For some reason, he's not answering his communicator.
Nie mamy z nim kontaktu. Prześlemy go wam, jak tylko ustalimy kontakt.
As soon as we contact him, he will be sent to join you.
We're on our way, Zordon.
Ruszamy, Zordonie. Czas na transformację. Mastodont, pterodaktyl, triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur.
Ready for us?
Gotowi na nas?
We'd love to stay and play, Ugly, but it's time to put you out of commission.
Chcecie się zabawić? Chętnie byśmy zostali, ale musimy was rozbroić. Mylisz się, malutki, nadszedł czas transmutacji. Przekonacie się, kim są prawdziwi wojownicy. Dopadnę cię, niebieski. Trini, zabawimy się? Miło cię poznać, Zack. Mówiłam, że wrócę.
Guys, this is unreal. What's with them?
Nie do wiary. Co z nimi? Tylko wyglądacie tak jak my, to nie wystarczy. To się okaże, kochaniutka. My mamy prawdziwego lidera.
O rany.
Zordon, this is Tommy. Come in.
Zordon, tu Tommy, zgłaszam się.
Tommy, you must hurry to the Angel Grove shoreline.
Udaj się szybko ku wybrzeżu Angel Grove.
The other Rangers need your help.
Wojownicy cię potrzebują.
I'm on my way.
Już ruszam. Dragonzord. Zielony wojowniku, pozwól, że przedstawię cię komuś. Tylko na to cię stać?
There's plenty more where that came from, you overgrown seafood platter.
Potrafię dużo więcej, ty przerośnięta krewetko. To my was ugotujemy. Zmiećmy ich, mutanci.
What?
They've got a power blaster!
Mają miotacz mocy. Ognia. Spodziewałem się po was czegoś więcej, Power Rangers.
Zordon, can you get us out of here?
Zordon, wyciągniesz nas stąd? Przygotujcie się do teleportacji, dziękuję.
All right, guys, let's get some help.
Wracajmy po pomoc.
Man, those guys were good.
Nie powiem, dobrzy są.
They knew every move we were gonna make.
Znają każdy nasz ruch.
But we can make it.
Nawet przed wykonaniem go, dokładnie.
Exactly.
Rangers, you will need new and more powerful weapons in order to defeat Rita's imposters.
Aby ich pokonać, przyda wam się nowa i mocniejsza broń. Alfa przygotował ją do takichże sytuacji awaryjnych.
Alpha has prepared these in case of such an emergency.
I don't know, Alpha. These look just like our old ones.
Nie wiem, Alfa, wygląda jak nasza stara broń.
They may look the same, but trust me, this is some heavy-duty artillery.
Wyglądają podobnie, ale to ciężka artyleria.
You must go now, Rangers.
Musicie już ruszać, czas ucieka.
Time is running out.
We'll take care of these bogus Rangers, Zordon.
Zajmiemy się tymi tandetnymi podróbami, Zordon.
Mutants, assemble
Użyć miotacza mocy.
Oh yeah? We have a power blaster too!
Czyżby? My też mamy miotacz mocy. Za chwilę zmienicie się w kosmiczny pył.
We'll see about that, Antenna Head.
To się dopiero okaże.
Assemble Power Blast!
Użyjmy miotacza mocy.
Power Axe!
Topór mocy.
Power bow!
Łuk mocy.
Power dagger!
Sztylety mocy.
Power Lance!
Harpun mocy.
Power Sword!
Miecz mocy.
One cooked crayfish coming up!
Gotowany crayfish już szykuję.
Power Rangers, ready?
To się okaże. Gotowi ustawić cel. Ognia.
Yes, sensor, make my
Czas na powiększenie potwora.
What do you think of me now?
Co wy na to?
We need dinosaur!
Wzywamy moce dinozordów.
Rangers, log on!
Logowanie. Tutaj Zack, ten autentyczny. Tu Billy, gotowy dać czadu. Zróbmy z niego zupę gumbo. Zepsujmy tę zabawę.
Battle mode sequence, engage!
Włączam tryb bojowy. Sekwencja Megazorda zainicjowana. Megazord aktywowany.
I call upon Dragonzord!
Wzywam Dragonzorda.
Time to serve up a little seafood!
Czas podać owoce morza. Wykończmy ich, mutanci, do ataku.
Dragonzord, use your tail whip, now!
Dragonzordzie, użyj ogona. Nie z nami takie numery, kulawi wojownicy. Sprawdźcie to. Zobaczmy, kto jest prawdziwym mięczakiem. Wznieśli go ponad zasięg miotacza. Może tam sobie siedzieć i nas ostrzeliwać. Musimy się do nich zbliżyć, Jason.
All right then, we're going in!
W porządku, ruszamy. Przygotujcie się na wasz koniec. Zmiećmy ich. Ognia. Wykończmy ich, mutanci. Atak!
We need Ultrazord power!
Wzywamy moc Ultrazorda.
Huh? Hold it! Fall back!
Chwila, wycofać się.
Sequence complete! Weapons All right, guys!
Sekwencja ukończona. Cel namierzony? Ognia.
I just don't believe it!
Nie do wiary, to koniec? Nigdy więcej owoców morza.
I'm sure
Dobrze, że wojownicy Rity do idealnych też nie należą. Chciałbym wyzbyć się mojej wady.
Tommy, you really We weren't much help
Naprawdę próbowałeś, Tommy. A my nie pomogłyśmy. Nikt nie jest idealny. Prawda, wszyscy mamy wady. Wiesz co, Tommy? Co jedni nazywają wadą, może po prostu być częścią ciebie, twą unikalną cechą. Prawdziwi przyjaciele zaakceptują cię takim, jakim jesteś. Dzięki.
Oh, how good to see you, nice lady.
Jakże wspaniale spotkać drogą panią.
We just returned from the opera.
Właśnie wracamy z opery.
Yes, quite so.
W rzeczy samej z opery.
The opera. <laughs> A gift for our lovely
Podarek dla naszej cudownej nauczycielki.
It's nice to see you boys uh, taking this assignment so seriously.
Cieszę się, że tak poważnie potraktowaliście to zadanie.
Now, why don't you be gentlemen and open this for me?
Bądź tak uprzejmy i otwórz to dla mnie. Właśnie zrobiłam paznokcie.
I've just had my nails done.
Uh, but we would not want to deprive you of the...
Nie chcielibyśmy odbierać pani tej przyjemności.
Come on, you guys, don't quit now.
Dalej, panowie, dobrze wam szło.
Please, I insist.
Cicho, kujonie. Proszę, nalegam.
Well, I suppose some of us will never change.
Niektórzy nigdy się nie zmienią. Polska wersja lektorska, Agencja Prokreacji Filmu i Serialu dla Margasło jeden dwa trzy. Montaż i zgranie Jacek Miśkowski. Czytał Krzysztof Miszczuk.